Niektórzy się nimi chwalą, inni ukrywają. Pod lupę bierzemy tatuaże gwiazd i sprawdzamy, kto sobie co wydzierał.
Zaczynamy od Jennifer Aniston, która przez długi czas skutecznie ukrywała swój tatuaż na nadgarstku. Jedynym wzorem, jakim pochwaliła się dotąd aktorka, to wytatuowane na stopie imię ukochanego psa. Jednak czujne oko paparazzi dostrzegło coś jeszcze. Jennifer Aniston pokazała go oficjalnie tylko raz, podczas niedawnej gali S A G Awards. Chodzi o tatuaż na lewym nadgarstku, a na nim napis składający się z powtórzonej liczby jedenaście. Rysunek nawiązujący do ukochanego zwierzaka ma też top modelka Anja Rubik. To inspiracja jej ukochanym gryzoniem o imieniu Phoebe, który przypomina jej, że rodzina jest zawsze najważniejsza. Lara Gessler wybrała osobliwy wzór, który przedstawia sztućce i serwetkę. Rysunek córki Magdy Gessler miał być wyrazem miłości do swoich rodziców, a wykonany na plecach daje jej poczucie bliskości. W jednej z rozmów wyznała nieco więcej. Nóż i widelec są z kompletu rodzinnego z czasów, gdy rodzice byli razem i było miło, a pod nimi jest serwetka fukiera. Nieważne, że tatuaż jest na plecach, ważna jest świadomość, że mam to przy sobie. Były piłkarz David Beckham ma ich wiele, a jeden z nich to napis w języku hindi, lecz z błędem. Beckham chyba nie do końca sprawdził pisownię imienia jego żony przed sesją, bo na przedramieniu widnieje słowo Wiktoria zamiast Wiktoria. Jeden z tatuaży Aleksandry Domańskiej też powstał z błędem. Podobno fantazja tatuażysty nieco namieszała i zamiast słowo moc napisał on mok, a całość zamiast brzmieć mam moc brzmiała mam mok. Aktorka postanowiła nieco wytłumaczyć swoim fanom całą tę sytuację i wyznała: teraz nie wiem, czy mam to przerobić na smok, albo dopisać e i będzie mogę, no albo zostawię sobie i będzie mi przypominało, jakie to mam szczęście w życiu. Radosław Majdan również ma wiele dziar, a jedna z nich przedstawia wizerunek jego byłej partnerki Dody, jednak po rozstaniu nie mógł już na niego patrzeć i zasłonił go olbrzymim wizerunkiem Indianina. Piękne nogi Agnieszki Woźniak-Starak to temat jednego z naszych ostatnich odcinków, jednak nie każdy wie, że na jednej z jej kostek widnieje rysunek węża. Tatuaż zrobiony za czasów studenckich to jedna z pierwszych jej ozdób. Oprócz tego gwiazda ma także kotwicę na prawej ręce, a na łopatce dwa pistolety z inicjałami Piotra Woźniaka-Staraka. Drobne i ledwo widoczne dziary to wybór niejednej gwiazdy. Do tego grona zalicza się między innymi Honorata Skarbek. Artystka ma ich na ciele co najmniej kilka, między innymi napis na karku Never Say Never, czy klucz wiolinowy na nadgarstku otoczony przez bransoletkę z pięciolinii z nutami i napisem Make Dreams Come True. Ale jest też fragment wiersza Emily Dickinson, który nawiązuje do poczucia nadziei. Minimalistyczne tatuaże to znak rozpoznawczy blogerki modowej maffashion. Kuczyńska sporą wagę przywiązuje do znaczenia symbolu na jej ciele. Piórko oznacza ulotność, a panel sterowania pod obojczykiem jest symbolem czasu i działania, ale też przypomina jej o tym, aby czasem się wyłączyła i wyciszyła. Jednym z ważniejszych tatuaży jest ten z liczbą dwadzieścia siedem, ale to aparat, który znajduje się z tyłu na karku, łączy jej osobowość i charakter, a także przyjaźń z Łukaszem Plewą, który pomagał jej robić pierwsze zdjęcia na bloga.
W życiu blogerka ceni sobie wolność, dlatego na wewnętrznej stronie ręki ma napis Freedom. Polskie gwiazdy kochają tatuować także swoje plecy. Ewa Minge ma kaskadę motyli, Margaret nutkę, Edyta Górniak złotą myśl, która brzmi: każdy moment jest dobry na to, żeby wszystko zmienić, a Roma Gąsiorowska tatuaż z czaszką, który stylizowany jest na Matkę Boską. Justin Bieber, który śmiało pokazał na Instagramie cały swój wytatuowany tors, w rozmowie ze swoimi fanami przyznał, że nie żałuje żadnej z ponad stu godzin dziarania. Ponad sto godzin ciężkiej pracy na moim ciele i nie żałuję ani jednej. Kocham taką formę sztuki, zrobiłem ze swojego ciała płótno i uważam, że jest to bardzo fajne, wyznaje artysta. Jeden z nich pojawił się na jego ciele jako symbol miłości do swojej żony Hailey. Jednak nie on jedyny dedykuje tatuaż bliskiej mu osobie. Jay-Z wytatuował sobie serduszko z napisem Mama. Zayn Malik wydzierał sobie fragment powieści Prorok autorstwa Khalila Gibrana, który poświęcony jest małżeństwu, a jak wiemy planował go z modelką i przyszłą mamą jego dziecka Gigi Hadid. Sophie Turner i Joe Jonas zdecydowali się na takie same tatuaże niespełna rok po zaręczynach, na dowód wyjątkowego uczucia, jakie ich połączyło. Z kolei Kylie Jenner i Travis Scott wytatuowali sobie imię swojej córeczki Stormi, która jest ich absolutnym oczkiem w głowie. Jednak są też gwiazdy, które nieco żałują swoich decyzji i chcą pozbyć się ich wszystkich. Taką decyzję podjęła Doda. Artystka ma ich na swoim ciele kilkanaście. Jedne z nich były zrobione, aby utrwalić miłość do partnera, z którym obecnie się spotykała, inne zaś wyrażały jej osobowość. Wszyscy zgodnie przyznają, że rysunki na ciele były nieodzowną częścią jej imidżu. Niektóre już usunęła, inne czekają w kolejce, a za przyczynę takiej decyzji podaje pożegnanie się z pewnym etapem w swoim życiu.